Podpal tę roślinę. Spalenie jej da ci wiele korzyści w życiu. Na samym początku weź kilka gałązek rozmarynu. Liście pozostaw do wysuszenia. Kiedy będą gotowe, przesyp je do małej miski. Do tego triku potrzebujesz także małej świeczki. Następnie włóż ją do małej miseczki. Aby przyciągnąć dobrą energię, zasyp świeczkę gruboziarnistą solą do kąpieli. Taka warstwa soli sprawi, że ogień nie przedostanie się dalej, więc nie musisz obawiać się pożaru. Teraz, gdy wszystko jest gotowe, dodaj suszone liście rozmarynu. Przykryj nimi całą powierzchnię miski, tak żeby wystawał tylko knot. Podpal go. Unoszący się aromat palonego rozmarynu pomoże ci się zrelaksować i wprowadzi do domu przyjemną atmosferę. To prosty sposób na poprawę nastroju i przyciągnięcie dobrej energii do swojego życia. Taka świeczka sprawdzi się również na insekty. Pozbędziesz się much, komarów i innych insektów.